Panie Marszałku, Wysoki Senacie, podobnie jak w poprzednim punkcie, Komisja Spraw Zagranicznych sformułowała opinię pozytywną, ale zrobiła to niejednomyślnie i w tym przypadku pięć osób było za taką opinią, trzy wstrzymały się od głosu. Już w zasadzie wiemy wszystko na temat treści tego protokołu do Europejskiej Konwencji. <clears throat> Ten protokół dopełnia zakaz istnienia w ustawodawstwie i stosowania kary śmierci także w czasie, w czasie wojny. Warto może sobie uzmysłowić jedynie rzecz następującą. W poprzednim przypadku tej, tego Paktu Praw Politycznych i Obywatelskich, protokołu do niego, mieliśmy do czynienia, czy mamy do czynienia z umową o charakterze globalnym z punktu widzenia tego, kto może być stroną. W tym przypadku mamy do czynienia z umową europejską, regionalną. W przypadku protokołu do Paktu, Międzynarodowego Paktu Praw Politycz- Obywatelskich i Politycznych jesteśmy jednym z blisko osiemdziesięciu państw, które są stronami, stają się stronami po ratyfikowaniu tego protokołu na blisko dwieście istniejących państw na świecie. W tym przypadku, w przypadku protokołu trzynastego do Europejskiej Konwencji, jesteśmy jednym z czterdziestu siedmiu państw członkowskich Rady Europy i w tej chwili tylko jednym z czterech, które jeszcze nie ratyfikowały. Także z punktu widzenia naszej pozycji na tle otoczenia, w tym przypadku wypadamy, powiedziałbym, trochę gorzej, bo poza Rosją, Armenią, Azerbejdżanem Polska jest ostatnim państwem członkowskim Rady Europy, które jeszcze do tej pory tego protokołu nie ratyfikowało, mimo podpisania go dziesięć lat temu. Dlatego też pozwalam sobie sformułować taką opinię, że tym bardziej powinniśmy taką decyzję podjąć. Dziękuję bardzo.